Jasne gwiazdy na niebie, ziemia w nocy objęciach, skrzypnęła lekko furtka. Ktoś cicho się skrada przez ogród, promienna wbiega ona. Już jest w mych ramionach. Brak mi natchnienia.
Posłuchaj więc, gdyś taki zuch. Ten zegar stary, gdyby świat kuranty ciął jak z nut, zepsuty wszak, że od 100 lat nakręcać próżny trud. Lecz jeśli niespodzianie ktoś obcy tutaj stanie, pan zegar, gdy zapieje kur, dmie w rząd przedętych rur. Dziś zbudzicie koncercik taki. Boisz się?
Nie.
Nie? Zażyj
Wtem wpada Rufus, bucę się pcha, bo sztylet wyciąga i w serce mi pcha. Żona ma płacze i gorzko zawodzi, więc wołam Virginio, a Czesio przychodzi, głupi Czesio, głupi. Leżę i krzyczę, królowo patrz, daję mu kopca, więc chłopak w płacz. Biedna Virginia szlocha nad trupem, a wtem papuga całuj mnie w dupę.
Ja szaleję, w noże piersi miotam się. Weterynarz ptaka goni, burmistrz płacze, zabić się chce. Tutaj księżyc, tu dragoni, a papuga całuj mnie. Weterynarz ptaka goni, burmistrz płacze, zabić się chce. Tutaj księżyc, tu dragoni, a papuga całuj mnie. Całuj mnie! Całuj, całuj mnie! Jak sobie śpi, to patrzę się na nią, ja, były jaskiniowiec, i myślę: Irka, Irka, na cholerę ty się tak rzucasz? <laughs> Przecież zawsze od początku świata i tak o wszystkim decydował facet. <laughs> I tak, proszę państwa, jest w naszym domu. Tu ja rządzę, a on... Przepraszam, co jest? Sekundeczkę. Co? Teraz? Zwariowałeś, człowieku. No daj, daj. Ircia, <laughs> cześć kochanie, cześć, cześć. Co kochanie, co się denerwujesz? No mówiłem ci, zebranie terapeutyczne, tak? Co? Co? Jak to gdzie? No, ja zapytam, proszę pani, nie, z żadną panią, Irenka, z żadną panią, kochanie, nie, spokojnie, spokojnie. Tu są panie i panowie są. Słuchaj, no jak mam ci udowodnić, co? No ja poproszę. Proszę państwa, pokażcie żonie, że nas jest dużo, bardzo proszę, pokażcie. O! Halo? No widzisz, zawsze jest tak, jak ty chcesz, dziubdziusiu, tak. Tak, kochanie, co? No tak, no wszystko dobrze, tak, tak, dobrze, dobrze. Słuchaj, niedługo będę, tak, tak. Coś słodkiego kupię na stacji, tak. Irenko, nikt nie wymyślił odchudzających słodyczy, kochanie, przepraszam cię bardzo, tak, dobrze. Tak, tak, tak. Za chwilę misio przytuli dziubdziusia, tak, tak, przytuli, przepraszam cię bardzo. Już, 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 pa, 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 przytulę, przytulę, tak.
Mój kochany, mój jedyny, nie przychodzi długo sen, by uleczyć serca rany. Drżącą ręką pisze list miłosny ten. Nabrzmiała żalem, łzami zroszona, kocham cię stale, twoja żona.
Moja droga, moja miła, ja o jednym marzę wciąż, byś mi wszystko przebaczyła, na kolanach o To błaga ciebie twój mąż.
Toną w bibule łzy spod powieki.
Toną w bibule Łzy spod powieki.
Kocham cię czule, twa na wieki.
Kocham cię czule, Twój na wieki.
Ja swoją żoneczkę ledwo co pocałowusiałeś. I nogi na ten. A o, jest super, tak, tak. Tu nogi, wiesz, ledwo pocałowusiałeś, no i to żeby to muciu, muciu, no muciu.
Kochałem panią i miłości mojej nikt piękniej nie wyraził niż Brahms w węgierskiej suicie swojej. Opus 64 według katalogu Köchla, czy może jakiś inny opus. Cholera by ich wzięła z tymi opusami. Jeden dureń wymyślił, teraz wszyscy muszą się męczyć, z tego nikt nic nie rozumie, przepraszam. Gdy cię poznałem, byłaś piękna, tyle uroku w sobie miałaś. Ja ci wyznałem miłość, a ty mnie od razu pokochałaś. Tak to dziwne, wiem, ale to nie był sen. Gdy cię poznałem, byłaś bóstwem, kochałem rączki, nóżki, buźkę. Gdy cię poznałem, miła, chciałem, abyś zawsze przy mnie była, do ostatnich dni. Tak ja mówiłem ci, dawałem kwiaty, róże, bzy, goździki, przywiozłem nawet kaktus z Ameryki, kupiłem stosy przeróżnych słodyczy, dziś wszystkiego bym nie policzył, to szaleństwo, wiem, ale to nie był sen. Dawałem kremy, pudry i pachnidła, byś była piękna, nigdy mi nie zbrzydła. Świat cały w darze tobie złożyć chciałem, Bóg mi świadkiem, jak się starałem. To szaleństwo, wiem, ale to nie był sen. A ty co? No co ty w zamian dałaś mi? Powiedz, co mi dałaś? A ty co zrobiłaś, że wiem, jak smakują łzy? Co ty mi zrobiłaś? A ty co? Obietnic pustych dałaś, sto obietnic dałaś. A ty co? Wiesz, chyba mam już ciebie całkiem dość. Nagle mi rzekłaś, jak długo się już znamy. Szybko, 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 weźmy ślub i już. Nagle mi rzekłaś, jak długo czekasz, kochany. Chcę być z tobą, zawsze z tobą, z tobą, aż po grób i już. Odejdź ode mnie, boś jest brzydka.
Już mi się nie podobasz wcale, już wszystko się skończyło. Nagle przeminęła moja miłość, tak to dziwne wiem. Przeminęła jak sen, odejdź ode mnie, boś jest brzydka. Nie mogę już na ciebie patrzeć. Weź jakoś maść i spróbuj, spróbuj, spróbuj dobrze się nią natrzeć. Może wróci ci uroda twa raz dwa. Mam cię już dosyć, na co ja czekałem? Pod twoim oknem ścieżki wydeptałem, a ty kłamałaś, wcale mnie zwodziłaś. Bóg mi świadkiem, że przesadziłaś. Dziś już dobrze wiem, miłość przeszła jak sen. Żegnam cię, utop w Wiśle się.
Kręć tego Magellana. Jeszcze go sobie pokręć, jeszcze.
Dobra.
Że kurwa kręcił ten Magellan, kręcił i nie spadł, kurwa.
Dobra.
Nawet możesz się zachwiać, wiesz, czy coś takiego, ale bawią się.
Dobrze, dobrze.
Bawią się, dobra? Musztardy do blendera.
Stop! Co to ma być? Co to ma być? Jak ty mówisz? Zapomniałeś, że jesteś Francuzem?
Przepraszam cię, mam zły dzień, wiesz, nic dzisiaj nie piłem.
No.
Jest.
Jeszcze raz.
Czekaj, czekaj. A od tego szynka mamy w plester pokrojonego, dobra?
Dobra.
Dobra?
Uwaga. Lecimy.
Szynka mamy w plester pokrojonego i kładą na talerzu. Na wierzchu kładziemy dip ze ziołów. Zioła są koper, pietruszek i rozmaryna. Wy nie lubicie zioła. My zauważyli, że Polaki mało chcą jeść zioła. Jedzcie zioła! Są dobre i tanio, a wy chcecie mało zioła. Do dipu śmietaną i odrobin mutard. Pokażę, jak trzeba byśmy z nim zrobiły. Wszystkich do miską. Zmieszuwamy, zamieszuwujemy i potem łyżką na plastery i kurek gotowy. Marynowany kurek na szynka, smacznego. A jutro zrobić dla was pyszne kotliszki z jagniąt. Jeszcze gorzej będę mówiła po waszym języku. Wesołych świąt!
Kolejny majster, kolejna stacja. Majster się nazywa Adam Hanuszkiewicz. Był spektakl, który się nazywał Mickiewicz. To był spektakl Mickiewicz na dużej scenie. Była próba wznowieniowa. Ja tam wchodziłem w rolę Czeczota, jedną z takich mniejszych ról. W każdym razie Mickiewicza i Słowackiego grali Daniel Olbrychski, Krzyś Kolberger świętej pamięci. W każdym razie była ta próba wznowieniowa. No i gramy, gramy, gramy. Pan Adam w pewnym momencie przerwał. Stop, stop, przerwa, przerwa, już nie mogę. A wszyscy do bufetu, zostaje Daniel Olbrychski, Krzyś Kolberger, Emilian Kamiński zostają. Musimy omówić, musimy bardzo ważną sprawę. Słuchajcie, wy we trzech macie teksty o Bogu. O Bogu macie teksty i Krzyś Kolberger, ja wiem, że miałeś wypadek, masz kłopoty z oczami, ale jak mówisz o Bogu, jedno oko ci, drugo, drugie, jak mówisz o Bogu, skoncentruj oczy. Jak się mówi o Bogu, nie wolno zezować.
Daniel, Daniel, ty mówisz o Bogu, to gapisz się w środek widowni. To ja wiem, że widzisz jakąś babę. Tam, wiesz, a Daniel, to jest niemożliwe, jak się mówi o Bogu, nie patrzy się na cycatą blondynę. To jest to. Emilia, a ty jak mówisz o Bogu, patrzysz w ziemię. To jest niemożliwe. Słuchajcie, ja jestem ateistą, ale umówmy się, że Bóg jest na drugim balkonie. Pan Adam mnie kiedyś spotkał na korytarzu. Emilian, dobrze, że cię widzę. O, słuchaj, musimy porozmawiać. To będzie szczera, twarda, męska rozmowa dwóch facetów do gabinetu. Pijesz, a ty nie pijesz. Emilian, Emilian, uprzedzam cię, to będzie bardzo twarda rozmowa. Emilian, ja cię obserwuję. Emilian, ty jesteś bardzo dobrym aktorem. Masz dobry głos, dobre oko, dobrą dykcję, aparycję, baby cię lubią. Masz zacięcia reżyserskie, Emilian. Przed tobą jest wielka kariera, ale niech to zostanie między nami.
Norbert Bosak, cny drwal, odszedł od nas hen w dal. Norbert Bosak, panie prezydencie, odszedł od nas w dal drwal. O, przepraszam. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest w rozterce zakochane czyjeś serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Zanim świt obudzi noc dotykiem mgieł, nim dzień ożywi świat, mój Panie, przyjdź.
Wołam Cię, uciesz mój sen spokojem barw. Nim mnie porani świat, przyjdź tu. Choć chcę wciąż dalej iść, nie mogę, nie. Więc znów podnoszę głos, mój Panie, przyjdź. Wołam Cię, przyjdź, otrzyj mą spłakaną twarz. Nim znów popłyną łzy, przyjdź tu. Przyjdź tu, poprowadź mnie wśród brudnych lat. Bądź mi radością dnia, a w nocy snem. Pomóż mi, o Panie mój, dać życiu sens, bym mógł wciąż dalej iść, przyjdź tu.